Mniej niż 2 tygodnie dzieli siatkarzy Exact System od debiutu w rozgrywkach Plus Ligi, niewątpliwie najlepszej lidze siatkarskiej w Europie, do którego, jak mówi szkoleniowiec drużyny, jego podopieczni przygotowali się solidnie.
Spotkaliśmy się z Nysą w tamtym tygodniu na turnieju u nich. Dzisiaj graliśmy z nimi u siebie. Mamy jeszcze jeden przewidziany sparring, ostatni już w Nysie w sobotę, także zakończymy część sparingową. No i oczywiście to jest okres testowania różnych rozwiązań, testowania różnych ustawień zawodników, także będziemy mieli pełną bazę informacji po tych meczach sparingowych i będziemy przygotowani 23 na pierwsze spotkanie.
Swoją wielką pracę wykonał też zarząd klubu, w pełni świadomy tego, że Plus Liga to prestiż, ale też wyzwanie organizacyjne i finansowe.
Można powiedzieć, że jesteśmy na finiszu, również jeżeli chodzi o tą część organizacyjną. Nie ma żadnej tajemnicy, ten budżet musieliśmy podwoić.
Trzymajcie się, cześć.
Takie są no, jak gdyby na tą chwilę wymagania, chcąc występować na tym poziomie, którym przyjdzie nam 23 października zadebiutować.
Teraz przed zespołem pierwszy ligowy mecz w Plus Lidze. Rywalem częstochowskich siatkarzy będzie Ślepsk Suwałk. Zapewne wszyscy liczą w tym meczu na pierwsze w historii punkty w siatkarskiej elicie tego zespołu. Zwłaszcza że kolejni rywale będą już tylko mocniejsi.
My punktów będziemy szukać w każdym meczu, czy to będzie Zaksa, czy to będzie Jastrzębie, czy to będzie zespół z Lwowa, Radomia. Nie ma to dla nas kompletnie znaczenia. My jesteśmy beniaminkiem, będziemy grali odważnie, z determinacją i na pewno się nikogo nie przestraszymy w tej lidze. My po prostu musimy szukać punktów w każdym meczu. Także pierwszym takim zespołem będzie zespół z Suwałk i podchodzimy do tego meczu tak jak do każdego innego. Profesjonalnie przygotowujemy się i będziemy starali się wyrwać punkty i zostawić je w Częstochowie.
Pozostaje więc tylko czekać do pierwszego meczu w Plus Lidze, która powróci do hali sportowej Częstochowa po wielu latach, już 23 października.
Ja w swoim imieniu, zespołu, zarządu klubu chciałem serdecznie wszystkich sympatyków siatkówki zaprosić. 23 października, godzina 17:30, hala przy ulicy Żużlowej. Proszę Państwa, wielkie wydarzenie, historyczny powrót Plus Ligi do Częstochowy. Piszemy nową historię, zapiszmy ją razem.